Jazda!
O ciul, zaś to samo.
Fuck this shit, I'm out.
Mocniej napierdalaj.
S? Pytałeś sam siebie?
Ojej, nie, to nie było pytanie, tylko stwierdzenie.
Zajebiście, kto pytał, nie?
Jak kto pytał, kurwa? Nie wiem, ty.
No właśnie, nikt kurwa nie pytał.
Nie. Ty masz downa. Kogo pytałem, jak ja nawet pytania nie zadałem?
Nie, kto ciebie pytał?
Odklejkę masz.
Kto ciebie pytał, o to chodzi. Odklejony jesteś.
Nie, żeś na początku, kurwa, kogo pytam?
Ha. Czy pytałeś siebie? To było pierwsze, co nie zrozumiałeś. Czy zapytałeś siebie? Czy cię ktoś zapytał?
No, czy zapytałem siebie, jak to nawet nie było pytanie?
No, zapytałeś siebie o kurwa opinię. Na temat tiltedów nowych.
Nie.
Ej, stary, co myślisz o nowych tiltedach? No kurwa, pytałeś się nie.
Odklejkę masz.
O.
Kurwa, przejebało się. Plan był ładny.
No był.
Zablokowałem go. Drugi leci. Ja.
Co oni odpierdalają?
Nie no we kurwa to wyłącz, możesz to na S-ku wyłączyć. Na S-cu. Niski.
Na czym?
No nie, bo to Michał jest wymutowany, czekaj. <laughs>
<laughs> Jaki to skipło?
Dobra.
Są kurwa kmini.
Słomkuje.
Oj nie.
Vanilla Gaming.
Ja pierdolę dalej, to wybij do nas. O kurwa, <laughs> jak mi odbiło.
Co on robi ten chłop? Gol.
Nie, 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 nie.
Nie, nie ma mnie. Gol, mówiłem.
Nie musi.
Gol to gol.
<laughs>
Zły.
David King is still strike zdobywa punkt. Nie no. Sandbagowałem chłopa, piłki już nie. Ło kurwa.
Ledwo.
Ja już byłem na obronę. Gol.
No, nie, tak, nie.
Nie! Kurwa, nitro mi się skończyło. Nie mam pryncypała. Wypierdalaj typie, co ty ćwiczysz. Ło.
A, odbił on mnie, a nie ja.
Powiedziałem wypierdalaj.
Przejebał. Nie!
Nie! My to zesmaszowaliśmy na sobie. Patrz to!
Mój smash, nie twój.
A!
No, mój, po prostu. Nie.
Ale ja to dotknęło mnie na klipie.
Wcześniej też by weszło, tylko nie na tej bandzie się zatrzymało. Nie wiem, czy widziałeś to.
Ty, ale...
Widziałeś to minutę temu?
Tak, ale wiesz, że to się odbiło ode mnie?
Widziałeś minutę temu smasha od nas do nich? Mam.
Wiesz, co jest śmieszniejsze?
Ten gol bokiem. Takie gole są najlepsze. Ja ostatnio też zrobiłem takiego, ale z frontu jakby.
A wiesz, ja dalej rangi nie mam. Ja mam 7 winów na 10.
Bo ty... Ja mam 8 na 10 w złocie. Ja sobie nie będę za to dostawał tych, jak coś. Ja muszę przejść na jakiegoś diamenta. <laughs> A ty nie masz jeszcze złota nawet. Ja mam już nagrodę platyny.
Ja nie mam srebra nawet.
No, ja mam nagrodę platyny za dwa mecze.
No ale to musisz... A, nie, nie, jak?
No, najpierw trzeba Diaksa powygrywać. Zablokowałem go, powinieneś to trafić. Znowu go zablokowałem. Leci po to. Lekki, lekki skręt był. Leciutki.
Co on kurwa ćwiczy?
Nie wiem.
Sam se to wbiłeś, dobra. Już byłem jak...
<laughs> Dawaj, dobijasz to.
Prawie. Nie mam już co zrobić, ja się wracam. Kurwa, coś.
Ale ja mam.
Masz?
<laughs>
Nie masz.
Kurwa, co nie mam?
S.
<laughs> Co ty pierdolisz do mnie?
Ej, serio, ja byłem dosłownie 20 punktów pod tobą, WTF. Myślałem, że ja jestem w dupie.
W dupie.
Ile ja mam nad tobą tych? A, ja mam asystę i dwa strzały, dobra. I pewnie wszystkie wybicia, strzały, obrony i takie tam śmieszne jeszcze rowerki w międzyczasie. Kurwa, milimetry.
Chłop też nie trafił.
Kurwa, lekko. <laughs>
Jakie lekko, typie. Imaginę. Ładnie.
W tym czasie ja to na ślepo zrobiłem. O kurwa.
Zablokowałem chłopa, ale no, on pierdolone rzeczy robi.
A tam pierdolisz.
Dzięki, moje nitro.
Zablokowałem go trochę. Ja pierdolę, nie w tą stronę. O kurwa. Nie trafiłem. On też.
Gol.
Wejdzie? Nie.
Tak.
Tak. Nie. Tak.
Tak.
<laughs>
Patrz, patrz, co ja sobie robiłem w ogóle, kurwa, z tyłu boiska.
Kółka kręciłeś na zapas? Czy nie?
Tak.
On ci skręciło. Ty lecisz.
Lecisz? No dobra.
Nie! Nie wiem co to kurwa. Kurwa, nitra nie mam. No, mam. Nie mam.
O, nie ma!
Oj. No to jest chyba... Jest czy nie ma?
Nie! XD, kurwa! Jak?
Nie wiem. Kurwa, ale że... Myślałem, że się nie kapnie po takiej akcji. Stoisz tam jakoś? Co on kurwa chciał zrobić, bo nie czaję. Lądujemy? Myślałem, że to ty.
Nie.
Nie mam nitro. Musisz. Coś.
Gruk to miałeś. <clears throat>
Podbijam jeszcze raz i dobijam. Nie!
A ja tą piłkę u mnie odbiłem w ogóle.
U mnie to ty w ogóle te piłki robisz zygzakiem nad sobą, pod sobą, nie wiadomo co. Moje?
To mi nie wejdzie bez dobicia. Kurwa.
No to odbije.
No.
Kurwa, to samo.
No bo nie wiem, po co ty lecisz, jak ja pod piłką jestem. Już lepiej się naszykuj.
No i ja byłem pod piłką i ty żeś kurwa tu przyleciał na szybko.
Ja cały czas pod piłką byłem.
Nie, ty byłeś tu w rogu dosłownie i żeś se przyleciał.
No i pod piłką właśnie, bo piłka tam leciała ze mną. Równo ze mną.
No, a ja już tam byłem. Ja już tam stałem.
U mnie to ty przed chwilą na środku byłeś. Nie zrobię.
No, i ty żeś przyleciał pod ten środek.
Ja byłem na rogu cały czas, ja nie byłem na środku.
No to kurwa, jak piłka se poszła na środek, to po chuj ma lecieć jak kurwa.
Ona była na brzegu. Ty byłeś kurwa przed bramką.
Nie.
W polu karnym żeś stał? Jak jesteś tu.
Nie.
Dobra, weto wybij.
Nie, mam clipa kurwa, gdzie stałem.
No. Dobra. Mamy minutę. Ej, gol.
S.
Ledwo to odbiłem, jeszcze mnie skręciło tak w powietrzu, że jakbym chciał srać normalnie, pa. Jadę i nagle mi strzałkę wyjebało w bok, pa.
<laughs> Coś to odjęłam. Leć.
Lecę i palpitacji opony dostałem, czaisz? <laughs>
Ło kurwa, ja właśnie też, ale jest git.
No bo to w bramkę nie było.
Co ty kurwa?
Ja myślałem, że to w bramkę leci.
Coś ty odjebał. O, to też spierdolił, ale żeś to zgasił. No już leciałem po...
Teraz ty musisz. O kurwa. <laughs> Ale wyjebało.
<laughs> Widziałem to.
Ale go kurwa wyjebało. Nie chcę to obejrzeć. Pa, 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 pa. Nie.
Stwierdził, że jeszcze raz i chuj. Nie, ty mówisz do mnie jeszcze raz, jak ja kurwa plecami jestem do tym. Do tym kurwa, ja mówić już nie umiem. No. Dobra, typie. Z czym kurwa do ludzi?
Leci po to.
Do siebie kurwa <laughs> powiedziałem. Aha, on to odbił.
Kurwa, no.
On to kurwa odbił. Wypierdalać jeden z drugim. Masz pustą bramkę. Gdzie ty jesteś kurwa? Aha. To fajnie.
Co?
Kurwa, no nie! <laughs>
Posandbagowałem ją. Posandbagowałem ją. Pa to.
Zobacz sobie, co tu się stało, kurwa.
Pa. Jebłem w niego. Tu cyk i go skręciło. A ten co?
<laughs> Ale kurwa,